Dzwonki brzmią, dzwonki brzmią, kiedy sanie mkną.
Będzie rokiem wolnym od trosk. Niech niesie to, co najważniejsze.
Przyszedł czas, gdy cały świat tak bardzo cieszy się.
Dobre zdrowie i spełnienie realizacji wszystkich Waszych marzeń i projektów.
Dzwonki brzmią, dzwonki brzmią, kiedy sanie mkną. Przyszedł czas, gdy cały świat tak bardzo cieszy się.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy, Szanowni Państwo, na te nadchodzące święta Bożego Narodzenia.
Kiedy pada śnieg, cały świat pokrywa mgłą.
Wszystkim Państwu w imieniu organizatorów życzymy także wiele uśmiechu na twarzy, radości w codziennym życiu, no i przede wszystkim zadowolenia z życia tutaj w Elblągu.
Każdy wie, że już święta zacząć czas. Kiedy dzwonek brzmi, wtedy czujesz, że nadchodzi wreszcie wielki dzień, nadchodzi wielki dzień.
I mamy nadzieję, że co roku w tak pięknym gronie będziemy się widywać również w kolejnych latach.
Dzwonki brzmią, dzwonki brzmią, kiedy sanie mkną.
Księże biskupie, panie prezydencie, zapraszamy serdecznie. Już obok sceny przygotowany został opłatek, którym teraz wszyscy wspólnie się podzielimy.
Przyszedł czas, gdy cały świat tak bardzo cieszy się.
Państwa także zapraszamy.
Dzwonki brzmią, dzwonki brzmią, kiedy sanie mkną. Przyszedł czas, gdy cały świat tak bardzo cieszy się. A więc szykuj się na szczególny dzień. Dzwonek daje znak, że przyszedł już ten czas. Więc ciesz się, ciesz się, ciesz, gdy święta zaczną się. I śpiewaj razem z nami tak, i śpiewaj z całych sił. Dzwonki brzmią, dzwonki brzmią, kiedy sanie mkną. Przyszedł czas, gdy cały świat tak bardzo cieszy się. Dzwonki brzmią, dzwonki brzmią, kiedy sanie mkną. Przyszedł czas, gdy cały świat tak bardzo cieszy się. Dzwonki brzmią, dzwonki brzmią, kiedy sanie mkną. Przyszedł czas, gdy cały świat tak bardzo cieszy się. Dzwonki brzmią, dzwonki brzmią, kiedy sanie mkną. Przyszedł czas, gdy cały świat tak bardzo cieszy się.